Siemanko ludziska, tu Adi Master21. A dzisiaj robię poradnik, jak wyrenderować i wrzucić film na YouTube. Tak, wchodzimy tu, gdzie mamy. O, proszę. Tak. Fraps, Movies. I na przykład to. Nie, nie, jednak nie to. Tylko o, właśnie to. Tutaj. O. Dotąd. Delete. O właśnie. I jak to już wytniecie ładnie, jak tam będziecie chcieli. No tak. Tutaj sobie naciskamy i to wam się renderuje, ale nie mogę, bo mam za dużo miejsca, za mało miejsca <clears throat> na dysku. Renderuje się wam i od razu się wrzuca. No i tu można, jak się będzie nazywał ten film, co chcecie tutaj napisać, na przykład jakie tagi możecie, jakie kategorie, no to ja gaming chcę opublikować. No i tutaj na przykład wpisujecie CSGO, tak jak ja. No i wszystko. Także oczywiście.